Dzień dobry, dzień dobry. Ja w szlafroczku, w piżamce. Wstaliśmy już wcześniej, ale dwie kawy, coś tam, coś tam. Co chciałam Wam pokazać, to tutaj, o, chodzi, ale wiecie, jak to pachnie, mniam, a jakie dobre. Jeszcze bardziej chcę je wysuszyć i tutaj mam całe jeszcze do suszenia przygotowane. Rzadko kiedy Wam pokazuję takie rzeczy. Wczoraj były urodziny mojej mamy, a dzisiaj są urodziny mojej siostry. Mają dzień po dniu w styczniu. I tutaj mam przygotowany mały prezencik, mały, symboliczny. Takie o, cukiereczki i personalne buteleczka. Tak, i mama wczoraj też dostała taki sam prezent, tylko w innej butelce, inny napis był napisany dla mamy. Mamy przepiękną pogodę. Słonecznie, super, bo ja dzisiaj coś fajnego zaplanowałam. Dzisiaj jestem bez makijażu, znowu włosy mam takie, jakie mam, później je umyję. Dzisiaj ich na razie nie ruszam, bo dzisiaj mam trochę sportowo. Teraz zabieramy się z Miśkiem za późne angielskie śniadanie. Do tego czasu właśnie tam jeszcze mi pochodzi. Ja tutaj mam przygotowane cycki z lampa z o. Zapomniałam drugą część wyciągnąć. Houston, mamy problem. Zaraz Misiek przyjdzie i coś zorganizujemy, bo tu są tylko dwa kawałki. To jest za mało. Tu mam przygotowane jeszcze do innych rzeczy. Będę robiła któregoś dnia. No wszystko mam tutaj. Moje roślinki trochę padają. Dzisiaj mamy wychodne i takie, wiecie, trochę sportowe dla mnie. Spacer, kroczki. Oczywiście pokażę Wam. Podleję tylko moje roślinki, bo tak się dzieje. No i się troszeczkę zdenerwowałam, bo w sumie może zmrożonych wyciągnę i wsadzę. Tak zrobię. Tak zrobię. To mi się i tak rozmrozi. Dobra. Tak to jest. Zdarzają się takie sytuacje. Także Zostańcie, bo będzie fajny vlog. Moim zdaniem zawsze coś się dzieje, a długo nigdzie nie jeździliśmy, długo nigdzie nie chodziliśmy, długo nic nie robiliśmy, więc ten tydzień, tak, mama miała urodziny, ale nie robiła, obiad chce zrobić za tydzień i spotkanie rodzinne, więc wtedy w weekend nigdzie prawdopodobnie nie pójdziemy, ale zawsze jak będziemy gdzieś wychodzić, zawsze krótki filmik Wam pokażę, bo z tego co widziałam, chcecie dalej vlogowania krótkiego, takie kilka minut dla Was jak najbardziej, więc ja się cieszę i prawdopodobnie z perspektywy czasu wygląda to tak, że chyba w lutym też będzie vlogowanie. Dobra, przybyliśmy dzisiaj nad morze, ale nie wiem, czy mnie słychać. Jest przepięknie. Miałam do przejścia kilka tych, ale ja planowałam dzisiaj coś innego, ale jest za duży wiatr. Gdzie będziecie grać? Bo ja w tamtą stronę. No to chodźcie tam. No to chodźcie w tamtą stronę.
O, idziemy prosto, tak?
Także nie wiem, jak będzie głos. Ja dzisiaj miałam coś spróbować zrobić, ale wątpię. Wzięłam całe rzeczy. Wydaje mi się, że no nie mam się nawet chyba tu jak rozebrać, ani jak wejść dalej. To i tak nie słychać tego, co ja tu.
Byś musiałaś parę miles iść ty dopiero, żebyś miała dotąd. Bardzo niska to woda.
Słuchajcie, może tu mnie będzie słychać, bo akurat na chwilę wiatr jakby ustał. Zobaczcie. Jest przepięknie. Normalnie coś wspaniałego. Ja sobie robię krok i spacer, chłopaki grają w piłkę. Zamysł był trochę inny, ale przygotowaliśmy się na dwa warianty. Jakby nie było, ja lubię być przygotowana na różne rzeczy. Oczywiście zawsze, żeby był ten plan awaryjny, bo coś może się skiepścić i coś może nie wyjść.
A tak to jest pięknie. Mnie taka pogoda wzrusza. To piękne słońce, szum morza dookoła. Jest cudownie, jednym słowem cudownie, przepięknie. Tu akurat z tej strony wiatr tak nie wieje. Tak jak wspomniałam, mała rundka, pół godzinki, godzinkę chodzenia i do domu. I będziemy najodłowani, <laughs> czy jak to się tam mówi. Najodłowani i bardzo, ale to bardzo szczęśliwi. Mi naprawdę do szczęścia niewiele trzeba. Zdrowie, pieniądze i rodzina. Moja kochana najbliższa. No dobra, idę, bo tam mocniej wieje i chłopaki czekają, a ja mam jeszcze kawałek drogi do przejścia i z powrotem. I powrotem. Także teraz sobie jeszcze pochodzę. Zobaczcie. Trochę po kamyczkach. Może kawałek wam pokażę, bo to w sumie taki ma być, zobaczcie, taki moment vlogowy. A fajna sprawa. Tam idę.
I see you. Hi. Jak było? To był dobry dzień? Dobry. Co? Jak w ogóle? Zmęczony? Niech przejdą ludzie, <laughs> bo komuś w łeb da. Lulululu. O, wow, ciężkie to. Oh my god, oh my god, oh my god.
No to by wyleciało.
Tak sobie siedzę. Zobaczcie, jakie fajne mieszkanie tam. Nice. Tam bym chciała się wprowadzić. Z takim widokiem.
Się zgodzą.
<laughs> Nie do nich. Nie do nich. Dobra, ja zmarznięta wsiadam.
Może mają dużo prasowania.
Słucham?
Może mają dużo prasowania, się zgodzą.
Spadaj, wieśniaku. Ty! <laughs>
Dalej cię słyszymy. Ciekawe.
What?